Dzisiaj trochę nietypowo. Otóż w Piekarach Śląskich na ogródkach działkowych Julianka dokonano wielu kradzieży. To jest film z kamery na jednym z ogródków i złodziej, który sobie na przykład w tym przypadku odkręcił kran i rozciął siatkę. Był w masce i w rękawiczkach, ale można by go rozpoznać po charakterystycznym chodzie. Do altany nie próbowali się włamać, a gdyby im się udało, to rozległby się alarm i na pewno ich by wystraszył. Robili przegląd tego, co jest na zewnątrz. I wszystko, co było metalowe, zabrali. Może rozpozna ktoś tego faceta. Dziękuję za uwagę.